Things were pretty normal.
Szykowałem się do ośmiogodzinnej drzemki.
I really was just getting ready to, to take my eight-hour nap.
Okay, tell them
Przekaż, że miniemy ją z lewej.
Center,
Centrum tu United osiem jeden jeden Heavy. Chcemy ominąć złą pogodę. Skręcimy w lewo.
United eight eleven, deviation is necessary.
United osiem jeden jeden możecie omijać.
Roger.
Przyjąłem. Samoloty pasażerskie nie latają przez burzę, bo to wariactwo.
Airliners do not fly through thunderstorms because it would be insane to do so. The lightning, the wind, perhaps funnel clouds.
Pioruny, wiatr, być może leje kondensacyjne.
There are a lot of ways that a thunderstorm can kill you in an airplane.
Burza potrafi zabić na wiele sposobów. Z prawej chyba się kończy.
Looks like that's right there to the right.
Po prawie dziewięciu minutach lotu, gdy samolot minął burzę... Co to było? Nie wiem. Schodzę i wracamy do Honolulu.
Center, United eight eleven.
Centrum tu United osiem jeden jeden Heavy. Mamy Mayday. Doszło do wybuchu.
The engine!
Silnik.
We've lost
Straciliśmy trójkę. Wewnętrzny silnik na prawym skrzydle nie działa. I tracimy wysokość. Zawracamy.
United
United osiem jeden jeden Heavy przyjąłem. Informujcie nas. Mamy sytuację awaryjną.
You need to land at the nearest suitable airport, and that would be Honolulu, right behind it.
Trzeba wylądować na najbliższym lotnisku. W tym wypadku w Honolulu, skąd wystartowali. Wezwij stewardessę. Przyjąłem. Żeby bezpiecznie zawrócić, kapitan Cronin musi ocenić uszkodzenia. Ale nie jest w stanie.
A huge explosion.
Samolotem wstrząsnęła silna eksplozja.
It seemed to rock the whole plane, huge pop, and everything that wasn't bolted down just took off out.
Był wielki łomot. Wyleciało wszystko, co nie było przymocowane.
I saw this huge cloud of smoke and I thought to myself, this is not real.
Widać chmurę dymu. Pomyślałem, to się nie dzieje naprawdę, to tylko sen.
This is something in my dream. I've got to wake up.
Muszę się obudzić. Z kabiny ucieka powietrze. Trudno złapać oddech. To był obłęd.
Everything just got a little crazy.
Brakowało mi tchu.
It knocked the wind out.
Miałem wrażenie, że się duszę.
And I kept thinking to myself, this is like, it feels like I'm suffocating.
Włóż maskę. Dobra. Nie ma tlenu. Eksplozja uszkodziła system tlenowy masek.
We're not getting oxygen either.
Też nic. Piloci muszą zmniejszyć wysokość do trzech tysięcy metrów, zanim skończy się powietrze.
First things first, get the airplane down where everybody is safe in terms of being able to breathe normally, then work the other problems.
Najpierw trzeba zejść na pułap umożliwiający oddychanie, a następnie zająć się resztą. Zostańcie na miejscach!
The next thing I remember, I was not in my seat anymore.
Potem pamiętam, że nie siedziałem w swoim fotelu. Opierałem się o wręgę.
I was standing against the bulkhead,
Zostańcie na miejscach!
the whole right side of the airplane.
Z prawej strony samolotu zniknęli ludzie i fotele.
Like, the people are gone, the seats are gone, there was nothing there anymore.
Nic nie zostało.
It was like a picture window.
Przez dziurę widziałem grzywy fal na oceanie i oba silniki.
I could see the white caps of the ocean. I could see the two engines.
Kapitan Cronin ma kłopot z zawróceniem samolotu do Honolulu.
We got a control problem here.
Problem ze sterowaniem. Z pełnymi zbiornikami paliwa samolotem trudno się steruje.
Start dumping the fuel.
Zacznij zrzut paliwa.
I dump it.
Zrzucam. United osiem jeden jeden Heavy, gdy będziesz gotów, podaj liczbę osób na pokładzie i zapas paliwa do lądowania.
Able, forty souls on board and fuel landing.
Dobrze, podamy najszybciej jak to możliwe.
We'll give you the information as quickly as possible.
Przyjąłem. Kłopoty narastają.
Uh, we got a problem with number four engine.
Problem z silnikiem numer cztery. Prawy zewnętrzny silnik się przegrzewa.
Can you maintain two forty?
Utrzymasz dwieście czterdzieści?
Yes, just barely.
Tak, ledwo.
You've got all this fuel because you're going to Auckland, and now you've lost two engines and you've descended rapidly.
Masz mnóstwo paliwa na lot do Oakland, padły dwa silniki i szybko opadasz.
The crew is facing a very serious situation.
Sytuacja jest bardzo poważna.
We're losing altitude.
Tracimy wysokość, wiem.
I know it.
With that kind of weight, two engines are not gonna keep you in the air.
Przy takiej masie dwa silniki nie utrzymają cię w powietrzu.
You're gonna come down.
Spadniesz.
You're helpless, you have no control over what's about to happen to you.
Jesteś bezradny. Nie masz kontroli nad tym, co się stanie. Wtedy do mnie dotarło, że zginiemy.
At that point, I realized, okay, this is where we die.
Watch your heading.
Pilnuj kursu.
Watch your heading. You want to go direct to, we're going direct to Honolulu.
Lecimy prosto do Honolulu?
Yeah.
Tak. Osiem minut po eksplozji na pokładzie lotu osiem jeden jeden linii United piloci walczą o utrzymanie maszyny w powietrzu.
Okay, I'm going downstairs to see what the hell's going on.
Idę sprawdzić, co się dzieje.
You got a fire up.
Mamy pożar.
The fire?
Pożar?
There was an engine on fire.
Zapalił się silnik.
With fuel, there was like a stream of fire.
Za nim ciągnął się płonący strumień paliwa.
You just see flames streaming out the back of the engines.
Ogień buchał.
Looks like it's engine number four.
To silnik numer cztery.
Go through the procedure to shut the engine down.
Procedura wyłączenia.
Drugi oficer Randall Thomas dociera do jednej ze stewardess. Proszę, posadźcie nas.
The right side is gone.
Straciliśmy prawą stronę.
About the first row right back.
Od pierwszego rzędu jest dziura.
It's just open.
Można wyjrzeć na zewnątrz.
You're just looking outside.
Jak to?
Looks like a bomb.
Chyba bomba.
The fuselage just open.
Kadłub jest rozerwany. Cała prawa strona?
I mean, the whole right side is gone. From about row one right back to, uh...
Od pierwszego rzędu do... Czy ktoś...
Is anybody... Some people have probably died.
Pewnie ktoś zginął.
I don't know.
Nie wiem.
You know, it's, it's a terrible thing when you're captain of an airplane and you lose passengers.
Strata pasażerów jest dla kapitana bolesna. Mamy problem. Nie dość, że piloci stracili ciąg w dwóch silnikach na prawym skrzydle, to przyrządy nie prowadzą ich do lotniska. Potrzebują asysty kontrolera ruchu lotniczego.
Uh, Center United eight eleven Heavy.
Centrum tu United osiem jeden jeden Heavy, podaj kurs, nie odbieramy wora.
We need a vector now. Using V O R, we're down to sixty-five hundred.
Zeszliśmy na sześć i pół tysiąca.
We evidently had a bomb or something.
Wybuchła bomba albo coś. Brakuje dużej części prawej strony kadłuba.
United eight eleven Heavy, do you have the airport in sight clear for visual approach?
United osiem jeden jeden Heavy, widzicie lotnisko do podejścia z widocznością? Kontroler zezwala pilotom na podejście z widocznością, jednak są za daleko, żeby dojrzeć lotnisko.
Uh, we're still forty-five D M E, so still watch us.
Jesteśmy czterdzieści pięć mil od D M E. Pilnujcie nas. United osiem jeden jeden, mam was na radarze.
I have you on radar. We gotta get down and weight here.
Musimy zrzucić ciężar.
I say we land overweight.
Lądujmy z nadmiarem.
We're at six hundred fifty-two thousand pounds right now.
Ważymy sześćset pięćdziesiąt tysięcy funtów. Choć samolot zrzucił paliwo, jego masa wciąż przekracza bezpieczny poziom o czterdzieści jeden ton.
We've got forty-five miles to go.
Zostało czterdzieści pięć mil. United osiem jeden jeden, straciliście prawą stronę kabiny czy prawe skrzydło?
You're missing the right side of the cabin or the right wing, sir?
Potwierdzam, straciliśmy część prawej strony kadłuba.
Part of the fuselage is missing.
Niech służby medyczne i sprzęt czekają w gotowości.
We need all medical equipment we can get and all equipment standing by.
United osiem jeden jeden Heavy przyjąłem.
Okay, put your harnesses on.
Przypnijcie się. Przekaż im plan ewakuacji. Jasne.
Oh, you bet.
Honolulu, tu United osiem jeden jeden Heavy. Planujemy ewakuację na pasie startowym. United osiem jeden jeden Heavy przyjąłem.
Okay.
Pogadam ze stewardessą. Załoga przygotowuje pasażerów do wodowania.
It was loud.
Było głośno. Biegaliśmy i zakładaliśmy ludziom kamizelki ratunkowe.
We ran around getting life vests on people. It's a feeling like I'm not sure this is really gonna matter at this point when we hit the water.
Miałem wrażenie, że nic nie dadzą, jeśli uderzymy w wodę.
I can't reach him.
Nie mogę się dodzwonić.
I say we land with
Posadźmy pod kątem dziesięciu stopni. osiemnaście kilometrów od lotniska piloci czynią ostatnie przygotowania do lądowania.
We're higher than hell.
Wysoko jak diabli. A lotniska wciąż nie widać.